Takich rzeczach.
Wrzodzie, o dziwo nie mam nic do roboty, więc zapytam cię o coś. O super, jestem gotowy do odpowiedzi mistrzu. Ech, a więc co zrobiłeś po upadku bariery? Poszedłem do Khorinis, może dokładniej mi powiesz? No więc to było mniej więcej tak. A więc wiesz, wtedy on mówi, mi to zwisa ha ha ha, o bariera zniknęła, chodź ze mną przyjacielu, poopowiadam ci więcej dowcipów, jak ze mną pójdziesz do Khorinis. Ech, szkoda, że Zenek jednak nie chce iść, no trudno, idę sam. Tamtędy chyba nie przejdę, mam genialny pomysł, wykopię tunel, którym przejdę do Khorinis. O, jest nawet kilof, a więc jak to mówi Zenek, do pracy rodacy, bo będziecie świnią na tacy. No więc robota skończona, czyż nie jestem fajny, moi rodzice byliby wreszcie ze mnie dumni, pokochaliby mnie. Korde, czekaj, chcesz mi wmówić, że niby ty wykopałeś ten tunel, taka co, nieważne, opowiadaj dalej. No więc, ach, znowu na wolności, idę szukać przyjaciół w Khorinis. Cześć, chcesz się zaprzyjaźnić? Nie, odczep się, czemu nie? Bo jesteś głupi, a mogę przejść, proszę.
Zostaw mnie w spokoju.
No dobra, kiedy indziej się zaprzyjaźnimy. Cześć, chcesz się zaprzyjaźnić? Nie, czemu? Bo nie, a mogę przejść? Proszę, nie, czemu? Bo musisz być obywatelem, jak? Musisz zostać czeladnikiem, jak? I ci zdobądź zaufanie mistrzów, jak? Won stąd, bo dostaniesz kopa, dobrze. Znowu mam genialny plan, założę swoją starą maczugę, by zrobić większe wrażenie na tych mistrzach.
Odłóż broń! Sprycia!
No ba, że jestem sprytny. Cześć, przyszedłem tutaj, by zostać obywatelem i się zaprzyjaźnić. Won homoseksualisto, kto to taki? Powiedziałem won, ale zdechnij golasie zasmarkany. Czy już jesteśmy przyjaciółmi? Dobra, mam dość, masz jakiś strój i masz zgodę na bycie czeladnikiem o kogo chcesz, ale już stąd odejdź.
Jaki miły koleś, dał mi stroj za darmo, jeszcze go odwiedzę. Cześć, chcę zostać czeladnikiem, ja się tym nie zajmuję, idź do tamtego domu. Aha, dziękuję. Cześć, chcę zostać czeladnikiem, to pokaż, jak strzelasz z łuku, okej. A więc przygotuj łuk i wal w tą świeczkę za moją teściową. Ojoj, bardzo przepraszam, chłopie, wiesz co, masz tę robotę. Ale fart, spotykam samych sympatycznych ludzi, witaj, chcę zostać czeladnikiem, nie mam kasy być i zapłacić. Możesz inaczej mi zapłacić, przyjacielu, że co? Och, witaj kochanie, co ty na to, by mieć malutką podróż dzisiaj, hehehehehe. Nie możesz o mnie pracować, ale masz moją zgodę, dziękuję. Korde, innymi słowy Matteo boi się homoseksualistów, Torben to jakiś pedał, a Bosper dał ci robotę za zabicie teściowej. Kto to jest homoseksualista? Nieważne, powiem ci, jak dorośniesz. Opowiadaj dalej. Okej, cześć, chcę zostać czeladnikiem, no to pokaż, co potrafisz na tym stole alchemiczny, super. Przyjacielu, zdałem, nie, idź stąd, zaraz zrobię ci jakiś napój oleczający, nie tylko nie to masz zgodę, tylko odejdź, błagam, okej, dziękuję, cześć, czy możesz, a teraz won stąd, przystopuj na chwilę, mam rozumieć, że Harat dał ci zgodę od razu, tak, od razu, bardzo miły koleś, a czemu tak w ogóle o to pytasz, bo ta szoja kazała mi zabić orka w zamian za zgodę, ale opowiadaj dalej, bo jestem ciekaw, skąd masz ten dom, od Diega, co, won stąd zasrańco, ja ci dam twój dom do cholery, a o. Podobno dałeś mu ten dom, hehe podobno, a czy wiesz, Diego, że on i tak przeżył, wiem, ale czy to nie jest zabawnego tak lać? Ahahahahahaha masz, Diego miał rację, strasznie zabawne, ahahaha masz, a teraz dychaj w wrzodzie, ahahahahahaha, a teraz wstań i zaczynamy od nowa, ahahaha.